Cześć, pokażę Ci, jak wykonać tego prześlicznego aniołka. Wzór wymyśliłam sama. Wykonasz, podaj autora wzoru. Udostępnij ten film, tak aby więcej osób mogło skorzystać z mojego poradnika. Dziękuję. Tutaj możecie zobaczyć wszystkie moje wcześniejsze anioły. I na wszystkie te anioły znajdziecie poradniki na moim kanale. Ja użyję tej bawełny. Oczywiście możesz użyć swoich nici. 50 gram 170 metrów. Zalecane szydełko 3,5. Ja użyję szydełka 2 mm, a to dlatego, żeby robótka była bardziej sztywna. Zaczynamy od pętelki. 5 oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy w to pierwsze, przeciągamy, oczko ścisłe. Pracujemy na tym kółku. 3 oczka łańcuszka na słupek, drugi słupek na kółku, trzeci. Mam 3, a będzie 12. 12 słupków, zamykamy w okrążenie, wkłuwamy w to trzecie oczko, przeciągamy oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie gotowe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek w tym samym miejscu. Mamy 2 słupki na jednym. Na kolejnym słupku 2 słupki. Pierwszy, drugi i jeszcze raz. Na słupku z poprzedniego okrążenia 2 słupki. Pierwszy, drugi. Podwoimy liczbę słupków. Będą 24. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy, przeciągamy, oczko ścisłe. 24 słupki. 3 oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad kolejnym słupkiem. Słupek nad następnym słupkiem. I dalej. Na każdym słupku jeden słupek. Pracujemy całe okrążenie. Mamy 24 słupki, okrążenie zamykamy, wkłuwamy, przeciągamy, oczko ścisłe. Mamy 24 słupki. 3 oczka łańcuszka na słupek.
Słupek nad kolejnym słupkiem. To okrążenie wykonamy tak samo jak poprzednie. Słupek nad następnym słupkiem i dalej słupek nad słupkiem. Pracujemy całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko, przeciągamy, oczko ścisłe. Mamy 24 słupki. Teraz zaczniemy zmniejszać liczbę słupków. Dwa oczka łańcuszka. Na kolejnym słupku słupek do połowy. I razem. Dwa słupki łączone górą, czyli jeden słupek. Na kolejnym słupku słupek do połowy. Na następnym słupku słupek do połowy. I razem dwa słupki łączone górą, czyli jeden. Na kolejnym słupku słupek do połowy. Na następnym słupku słupek do połowy i razem. Pracujemy całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj, ale wypełnimy główkę. Ja wypełnię watą. Już mam. Teraz możemy spokojnie okrążenie zamknąć. Tutaj w tym miejscu przeciągamy oczko ścisłe. Zobaczcie. Piękna główka. Dwa oczka łańcuszka. Chwytamy tutaj w tym miejscu, gdzie były dwa słupki łączone górą. Słupek do połowy i razem. W tym okrążeniu również wykonamy po dwa słupki łączone górą. Tutaj słupek do połowy. Tutaj słupek do połowy i razem. Pracujemy całe okrążenie. Okrążenie zamykamy. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 6 słupków w tym okrążeniu i główka gotowa. A teraz zobaczcie. Będziemy chwytać za te słupki w ten sposób. Przeciągamy. Przerabiamy. Policzymy to jako pierwsze oczko łańcuszka. Drugie. Trzecie. Mamy jeden słupek. Jedno oczko łańcuszka na poprzeczkę.
Chwytamy za kolejny słupek i wykonujemy słupek. Oczko łańcuszka. Chwytamy za następny słupek. Słupek. Oczko łańcuszka. I dalej całe okrążenie. Przeciągamy słupek. Będzie tych słupków 12. Oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy tutaj w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Tak to wygląda. Mamy 12 słupków, a pomiędzy jedno oczko łańcuszka. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jedno oczko łańcuszka na poprzeczkę. Tutaj na tym jednym oczku łańcuszka z poprzedniego okrążenia wykonujemy słupek. Oczko łańcuszka. Słupek nad kolejnym słupkiem. Oczko łańcuszka. Słupek na tej poprzeczce z poprzedniego okrążenia. Oczko łańcuszka i słupek nad słupkiem. Podwoimy liczbę słupków. Pracujemy całe okrążenie. Oczko łańcuszka, okrążenie zamykamy. Tutaj wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 24 słupki, a pomiędzy słupkami po jednym oczku łańcuszka. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jedno oczko łańcuszka na poprzeczkę. Chwytamy za to jedno oczko łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Słupek, oczko łańcuszka, słupek nad słupkiem.
Oczko łańcuszka, słupek na tej poprzeczce, oczko łańcuszka, słupek nad kolejnym słupkiem. To okrążenie powstaje tak samo jak poprzednie. Podwoimy liczbę słupków. Całe okrążenie. Oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 48 słupków, a pomiędzy słupkami po jednym oczku łańcuszka. 3 oczka łańcuszka na słupek. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad kolejnym słupkiem. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad słupkiem. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad następnym słupkiem. Pracujemy tak całe okrążenie. 2 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj w trzecie oczko, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 48 słupków i robótka wygląda tak. Jedno oczko łańcuszka, pół słupek na tym słupku. I teraz najtrudniejszy moment. Zostawimy 16 słupków. Liczymy od tego miejsca. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11, 12, 13, 14, 15, 16 słupek. Tutaj na tym będziemy pracować. I tutaj na tym słupku wykonamy półsłupek. Policzymy jeszcze raz, dla pewności. Od tego miejsca 16 słupków. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Wszystko się zgadza.
3 oczka łańcuszka na łuk. Na kolejnym słupku półsłupek. 3 oczka łańcuszka na łuk. Na kolejnym słupku półsłupek. 3 oczka łańcuszka na łuk. Na następnym słupku półsłupek. Wykonamy 7 łuków. Czwarty, piąty, szósty, siódmy. Spotkamy się tutaj. Już mam pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy łuk. I teraz od tego miejsca 16 słupków zostawimy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, 11, 12, 13, 14, 15, 16 słupek. Będziemy pracować na tym słupku. I tutaj półsłupek. 3 oczka łańcuszka na łuk. Na kolejnym słupku półsłupek. Wykonamy 7 łuków. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Tutaj, gdzie było to pierwsze oczko łańcuszka na początku tego okrążenia. O, oczko ścisłe. Mamy 7 łuków z jednej strony i 7 łuków z drugiej. I tak to wygląda. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek na łuku. Trzeci. 3 słupki. Przechodzimy na kolejny łuk i tutaj 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Na każdym łuku 3 słupki. Pracujemy całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy w okrążeniu 42 słupki. Oczko łańcuszka.
I teraz wkłuwamy szydełko tutaj, przeciągamy półsłupek. Tutaj zakończymy okrążenie. 3 oczka łańcuszka na łuk. Wkłuwamy szydełko tutaj pomiędzy te słupki, półsłupek. 3 oczka łańcuszka na łuk. I tak samo tutaj pomiędzy te słupki, półsłupek. 3 oczka łańcuszka i półsłupek tutaj w tym miejscu. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Oczko ścisłe. Mamy 14 łuków. Przechodzimy na łuk oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek na łuku. Trzeci. 3 słupki. Jedno oczko łańcuszka. 3 słupki na kolejnym łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Jedno oczko łańcuszka. 3 słupki na następnym łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Oczko łańcuszka, okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 42 słupki. Przejdziemy tutaj, oczko łańcuszka, wkłuwamy szydełko. Tu przeciągamy półsłupek. Tutaj zakończymy okrążenie. 3 oczka łańcuszka na łuk. Tutaj pomiędzy tymi słupkami, gdzie było to jedno oczko łańcuszka, półsłupek. 3 oczka łańcuszka, półsłupek na tym jednym oczku łańcuszka. 3 oczka łańcuszka, półsłupek na tym jednym oczku łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Pracujemy całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka, okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 14 łuków. Przechodzimy na łuk, oczko ścisłe.
Trzy oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek na łuku. Trzeci, trzy słupki. A teraz dwa oczka łańcuszka. Trzy słupki na kolejnym łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Dwa oczka łańcuszka. Trzy słupki na łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Dwa oczka łańcuszka, okrążenie zamykamy. Wkłuwamy w to trzecie oczko, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 42 słupki. Oczko łańcuszka. Przechodzimy tutaj i pół słupek. Tutaj zakończymy okrążenie. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Chwytamy za te dwa oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Pół słupek. Trzy oczka łańcuszka. Chwytamy za te dwa oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Pół słupek. Całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka, oczko ścisłe. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek na łuku. Trzeci słupek. I jeszcze jeden, czwarty. Cztery słupki. Przechodzimy na kolejny łuk i tutaj również cztery słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Pracujemy całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy tutaj, gdzie było to trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 56 słupków. Oczko łańcuszka odcinamy, nitkę chowamy.
Zobaczcie, tak wygląda aniołek. No, czegoś mu tu jeszcze brakuje. Oczywiście aniołek potrzebuje aureolę. Pętelka, 12 oczek łańcuszka. I te oczka łańcuszka zróbcie takie trochę luźniejsze. Zamykamy w okrążenie, tak żeby nie przekręcić tego łańcuszka. Wkłuwamy tutaj w to pierwsze oczko, przeciągamy oczko ścisłe. Tą nitkę od razu schowamy. Dwa oczka łańcuszka na półsłupek z nawinięciem. Narzut. Na tym samym oczku łańcuszka półsłupek z nawinięciem. Przerabiamy przez te wszystkie trzy nitki. Narzut i jeszcze jeden półsłupek z nawinięciem na tym samym oczku łańcuszka. Mamy 3. Na każdym oczku łańcuszka wykonamy po 3 półsłupki z nawinięciem. Wkłuwamy w oczko łańcuszka, przeciągamy przez 3 nitki. Pierwszy, narzut. Wkłuwamy, przeciągamy przez 3 nitki. Drugi, narzut, wkłuwamy, przeciągamy przez 3 nitki. Trzeci. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, chwytamy tutaj za te dwa oczka łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. Oczko łańcuszka odcinamy, ale kawałek dalej zostawiamy trochę nitki do przyszycia aureoli. Zobaczcie, aniołek bez i aniołek z aureolą. No prześlicznie. Ja Wam pokażę, jak ja przyszywam aureolę. Tutaj na tym drugim okrążeniu od góry. Bardzo delikatnie. Tak jak tutaj. Aniołek gotowy. Jest prześliczny. Oczywiście możesz anioła wykrochmalić. Dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć. Zapraszam na moją grupę na Facebooku, gdzie możesz podzielić się zdjęciem gotowej robótki wykonanej według moich poradników.